Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram Was trochę za ocean, trochę daleko za ocean. Będzie dzisiaj amerykańsko, a dokładnie wersja hawajska, tak jak jest pizza po hawajsku, która nie ma nic wspólnego z, z Włochami ani z Hawajami. Wymyślili ją zupełnie gdzie indziej, to tak będziemy dzisiaj robić burgery hawajskie. Burgery hawajskie dlatego, że właśnie z ananasem, na dobrej wołowinie, ja tutaj mam szponder, wołowina na hamburgery nie może być piękna, czysta, musi mieć trochę tłuszczu, musi być trochę poprzerastana. Będę ją za chwilę siekał dla Was i nie użyję maszynki do mięsa. Ja lubię jednak siekane kotlety. Trochę czasu to zajmie, będę to robił poza kamerą. Co będziemy jeszcze potrzebować? Sałatę, wspomniany ananas, który też będzie grillowany, sos sojowy do mięsa, odrobina czosnku, sos na bazie majonezu. Możecie użyć jogurtowego sosu, tzatziki też świetnie pasuje do tego. Ja akurat będę robił sos majonezowy. I odrobina papryki, którą będziemy dodawać też, ale nie do mięsa, zobaczycie gdzie. Sól, pieprz i to wszystko. Potrzebujemy jeszcze grill. Ja w tym momencie nie mogę wyjść na dwór, bo pada. Będę się wspomagał grillem elektrycznym. Można zrobić to również dobrze na patelni elektrycznej. Także na pewno sobie poradzicie nawet w chłodne, deszczowe dni z tym daniem albo w zimie. Możecie to robić równie dobrze na normalnym grillu w ogrodzie i do tego Was serdecznie zachęcam. Ciężka praca za mną. Strasznie się umęczyłem przy siekaniu tego mięsa. Nie chciałem, wszedłem sobie na sam na ambicje. Nie chciałem tego robić maszynką po prostu. Wolałem to zrobić dokładnie nożem. Będziecie jeszcze musieli się namęczyć, ale jak chcecie, możecie użyć mielonego mięsa albo po prostu samemu zmielić mięso i uzyskać podobny efekt. Teraz to mięso ląduje całe w misce. Jak widzicie, ona ma taką strukturę groszku. Na pewno będzie smaczniejsze w ten sposób. Albo sobie na desce postawię. Do mięsa dolewam sos sojowy. Około jednej łyżki. Trochę da soli do mięsa i trochę innego aromatu. Dodaję trochę, oj, sypie, czosnku i praktycznie sól i pieprz. Tylko pieprz dam teraz, a sól dam dopiero po usmażeniu kotletów. Teraz trzeba to wszystko wymieszać, żeby składniki się, przyprawy się połączyły z mięsem.
Ja to z powrotem wyłożę sobie na deskę, będzie mi łatwiej. Tworzę kwadrat, dzielę na cztery. Tu jest pięćset gram mięsa, tyle że mięsa razem z okrawkami, które, bo kupiłem sześćset pięćdziesiąt specjalnie, żeby było go więcej. I jak widzicie, zostało mi trochę tego mięsa z kośćmi. Użyję to do zupy, szczególnie kapuśniak albo jakaś inna zupa na bazie mięsa wołowego czy do rosołu można dodać takie kawałki i będzie idealnie. Tworzę kotlety z każdej ćwiartki. Jak macie taką praskę do kotletów albo ringi, możecie użyć ringa i wypełnić nim, nim mięso. Nie będą za grube. Mogłem kupić więcej tego mięsa, ale na pewno będą smaczne. Grill się rozgrzał, uuu, aż za mocno. Dobra. Najlepiej na nożu. Przekładam kotlety. Jak widzicie, siekane, a wcale się nie rozpadają. Nie ma tu żadnego jajka, bułki tartej, wypełniaczy. Niepotrzebne są takie rzeczy. I teraz albo na zwykłym grillu smażymy z jednej strony, później przekładamy na drugą stronę, albo tak jak ja mogę sobie przymknąć. Ja to, to zrobię. Będzie szybciej. Od razu z dwóch stron. Chwilę czekamy, za chwilę dalsza część hamburgerów. Mamy gotowe nasze kotlety. Widzicie, trochę złapały kolor. Jak chcecie je przyrumienić, to już jest wasza prywatna sprawa. Ja lubię akurat takie. Adam też stwierdził, że takie będą ok. Nie są do końca usmażone. Mięso w środku powinno być jeszcze trochę czerwone. Zostawiamy je, żeby odpoczęły. I w tym czasie będziemy robić dalszą część. Czyli bierzemy nasze ananasy i smarujemy je papryką słodką.
Możecie też użyć curry. Ja polecam paprykę, fajnie współgra z ananasami. W ogóle dobrze pasują owoce do przypraw i smażone na grillu. Na moim blogu znajdziecie na przykład, na który serdecznie zapraszam przy okazji, znajdziecie na przykład przepis na grillowanego arbuza z różnymi przyprawami właśnie typu curry. Co jeszcze? Potrzebujemy bułeczki przysmażyć. Tu na tym grillu mam trochę mało miejsca. Zawsze bierzemy górę bułeczki i trochę przysmażamy. Dół nie musimy. Ja mam takie bułki Grahama z dodatkiem mąki Graham i na pewno trochę będą smaczniejsze. Tego już nie przykrywamy, bo spłaszczymy nasze bułki, a to nie o to chodzi, prawda? Musimy tylko obrócić ananasa za chwilę i to cała nasza robota. Obróciłem właśnie ananasy. Za chwilę grill mi się włącza i wyłącza. Muszę ostrożnie regulować praktycznie, czekać aż się urok, urok grill elektryczny. Bułeczka już prawie. Chodzi o to, żeby nie była... O, już jest sucha. To wystarczy bułeczce. Ona nie musi się przyrumienić. Ważne, żeby nabrała trochę chrupkości i już będzie dobra tak naprawdę. Ma być miękka z wierzchu, chrupka pod spodem. Jak będziecie jeść, to będzie słychać takie fajne chrupnięcie. I no i za chwilę będziemy składać nasze hamburgery. Zobaczymy, jak ta ananas już, już jest prawie ciepły. Chodzi tylko o to, żeby go podgrzać. Tak naprawdę nie musimy go grillować jakoś. Zaraz jak zdejmę bułki, to jeszcze nakryję go trochę grillem, żeby złapał te paseczki charakterystyczne, bo ja się też oczami, będzie ładniejszy. Został już sam ananas. Teraz przykryję go na chwilę, żeby, tak jak mówiłem. A ja już się zabieram za składanie naszych bułek, bo mamy spody wierzch przypieczone. Więc bierzemy taką bułkę, otwieramy, smarujemy sosem. Możecie równie dobrze użyć keczupu, co chcecie. Ja użyję sosu, tak jak mówiłem wcześniej, na bazie majonezu. Bierzemy kotleta, a nie, może najpierw sałatę. Będzie ładniej. A, jeszcze ser mogliśmy tu dodać. Zapomnieliśmy tak naprawdę. Masz ochotę na ser, Adam?
Może być.
Może być. To położymy ser teraz.
Na ananasie. O, no jakaś pszczółka tam się tutaj zaplątała. Mam nadzieję, że pszczółka, a nie osa. Okej. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobi. Okej. O, widzicie, już ananas praktycznie złapał kolor. Chodzi tylko teraz o to, żeby ser nam się trochę rozpuścił. Mogliśmy to zrobić na kotletach bezpośrednio, ale zrobiliśmy w ten sposób. Bierzemy kotleta, kładziemy na wierzch. Tu już nic nie mamy do dodania. Czekamy chwilkę. Serek, jak widzicie, już zaczyna się rozpuszczać. Bierzemy teraz. O, muszę sobie pomóc. O, już się ładnie rozpuszcza. Przykrywamy jeszcze jednym listkiem sałaty. I a tu mamy wierzch bułki. Wierzch bułeczki. Bierzemy patyczek. Wbijamy w środek. I na talerzu. Jedna porcja gotowa. Zaraz przygotuję jeszcze na szybciocha następną. Tylko ła, sos najpierw. Nam się tutaj popalą te. Nie, pozwolicie, że zdejmę. Ok. Ok. Zamkniemy grilla. Wyłączysz go tam, Adam? Teraz nie możesz. Dobrze, to postaram się to szybko zrobić. Zaraz damy porcję Adamowi do spróbowania. Będzie królikiem doświadczonym dzisiaj. Zresztą jak często przy naszych produkcjach. Pierwszy dostaje to, co ugotuje. Jeszcze żyje. Czyli świadczy to o tym, że przynajmniej nie jest to trujące, co przygotowuję. Dobra. I teraz fajna rzecz, której mo- mogę Wam powiedzieć. Jak widzicie na zdjęciach hamburgery, to te są dość wysokie, jak widzicie, ale mogą być jeszcze wyższe. Pomiędzy poszczególne partie jedzenia wkładają krążki tektury. Przebijają i one wtedy ładnie są puchate, wysokie. I wszystko jest ładne na zdjęciu. Nasze hamburgery i tak wydaje mi się, że wyglądają całkiem spoko. Na pewno są smaczne, co za chwilę Adam będzie próbował razem ze mną. Zrobię jeszcze dwa dla siebie i będziemy zajadać. A Was zapraszam na moją stronę Kosą po patelni. Zapraszam do subskrypcji, klikania dzwoneczka. Bądźmy zawsze koło czwartku albo piątku z nowym przepisem. Razem gotujmy i zajadajmy ze smakiem.